dziewiętnaście plus. Fajnie, twoje plany są realne, wielkie miasto, sława. W końcu zacznie się zabawa, zero telefonów. Córciu, kiedy będziesz w domu, posprzątałaś swój pokój, masz szlaban do końca roku. Jesteś pewna, że się uda, nie masz obaw. Ale stop, nie taka była umowa. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.
Dzień dobry. Hejka! Dzisiaj jest pierwszy dzień w mojej nowej pracy. Dostałam pracę w pubie Oskara. Super, co nie? Tak się cieszę, że normalnie upiekłam tonę ciasteczek. Właśnie je ze sobą targam. Boże, ale to ciężkie. W każdym razie jestem ciekawa, jak sprawdzę się w roli barmanki. W sumie praca za barem to chyba nic trudnego, co nie? Najważniejsze, że wreszcie odkuję się z kasą. Boże, będę pracowała z chłopakami. Na pewno będzie super fan, ale mi się trafiło.
Jak tam, Melcia, gotowa zwarta do pracy?
No oczywiście, że zwarta i gotowa.
Piona. Piona, idziemy, walczymy.
Zaczynamy. Tadam.
A, widzę, Melcia, że się postarałaś, a się poczęstuję.
Dobra.
Świetne. Skąd ty tą?
Iruś?
Świetne to jest.
No, upiekłam sama.
W czekoladzie prawdziwej.
Iruś, proszę cię, pokaż mi wszystko, bo ja, ja chcę już tutaj wszystko e, ogarniać.
Spokojnie, dziewczyno, przecież ty nieraz nam pomagałaś w tym pubie, chyba ogarniasz mniej więcej, nie?
No dobra, ale wtedy byliście i mi mówiliście, co mam robić, a ja chcę być samodzielna. Sama po prostu chcę tutaj wszystko wiedzieć, e, jak, co i gdzie, do czego.
A wiesz co? Yy, właśnie butlę z gazem wymieniłem i musimy podłączyć yy, rurę.
Tą butlę?
No.
To ja mogę sama spróbować podłączyć?
Tak, tak, właśnie cię nauczę tutaj, no.
Żebym, wiesz, wiedziała potem na, na, na przyszłość, nie?
Yy, tak, czyli prawa ręka tutaj, to do lewej, na odwrót.
Aha, prawa, ale...
I, i statua wolności wiesz, jak wygląda, prawda? Musisz tak by...
Proste.
I mocno się napręż, lewa, tak, a tutaj kucasz.
Dobra. I tak, tak?
I tak, pięknie, ale mocno napręż, mocno, takie to musi być napięte.
Kucnąć?
Dobra, i tu masz zawór.
No.
I musisz, słuchaj, jednym ruchem zdecydowanym wetknąć tam w ten zawór. E, tu, tak, tutaj, ej, tu mocno naprężona lewa, tak?
Ale tu? Ej, ale...
Tak, i tak, i mocno, i tak, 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 wciskaj, no.
Czekaj, bo... A tu? Na pewno tu?
Wylałaś! Co zrobiłaś? Wylałaś kawę!
Jezu, przepraszam.
Jezu, tak wyglądasz.
Ja.
Przepraszam.
Ja już kawy nowe.
Najmocniej przepraszam.
Jezus Maria.
Irek, to nie było śmieszne.
Robię kawę. Było śmieszne.
Masz jakąś maskę czy coś?
Ja, ja już, ja już, przepraszam.
Wszędzie mokro. Ale wiesz co, dobra, dobra, daj mi, daj mi to, daj mi to, daj mi to. Jezus, ja już sama wytrę.
Irek, co ty zwariowałeś?
Słuchaj, pierwszy dzień w pracy musisz zapamiętać, dziewczyno.
Ej, Syrka.
Już, już, spokojnie, ja już to wam wszystko powycieram.
Proszę, pyszna, świeża, aromatyczna kawka dla pięknej dziewczyny o kawowych oczach.
Dziękuję.
I za ten piękny uśmiech ciastko dorzucę gratis.
O!
Najlepsze ciastka w Krakowie.
Mówi pan?
Prawdziwa czekolada z Etiopii. Proszę bardzo, dla pani też.
Dziękuję.
Podwójne espresso, proszę.
To ja zrobię.
Czekaj, czekaj, ci pokażę, jak się robi.
Nie, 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 ty mi już lepiej nic nie pokazuj. Poradzę sobie sama.
Ja ci nie będę wkręcał drugi raz, spokojnie.
Przepraszam, a w jakiej cenie te ciastka?
Ciastko?
Ciastko?
Tak.
Pięć złotych.
Poproszę.
Z przyjemnością, dzięki. Tada. W, w ramach zadośćuczynienia za tę akcję z butlą, proszę pięć złotych dla ciebie.
Ale super czad normalnie.
No, nie poszalejesz za piątaka, co prawda, ale zawsze coś.
Ty, ale to przecież my możemy to sprzedać. Ja w ogóle codziennie mogę przynosić coś i będziemy sprzedawać. Klienci, popatrz, są zadowoleni. A my sobie zarobimy, to jest genialny pomysł na biznes.
Melcia, polemizowałbym z tym, czy genialny.
Czy można prosić jeszcze dwa takie same ciastka, jak kolega brał przed chwilą?
Tak, nie? Proszę bardzo, tak. dziesięć złotych, dziękuję.
Dziękuję.
Smacznego.
Dziękuję.
Dobra, chowaj to, chowaj to, przynieś te ciastka jeszcze.
Lucy razem z Arkiem opiekują się jej tatą, który niedawno przeszedł udar mózgu. Mężczyzna ma lekki niedowład lewej strony ciała i zanim stanie na nogi, będzie wymagał długiej rehabilitacji.
Powiedział, że może mnie jutro rano wypiszą.
No to super, to znaczy, że jest lepiej. Słuchaj, a jak twoja ręka? Dasz radę mnie złapać?
Nie bardzo. Ale to jeszcze za wcześnie na jakąś poprawę.
Co ta drabinka do czego?
E, ćwiczę na niej siadanie. E, trzeba chwytać za kolejne szczebelki i podciągać się do góry. Ale to nic samemu, wszystko z pomocą.
Ale spokojnie, na razie się nie załamuj, tak? Sam przed chwilą powiedziałeś, że na poprawę jest za wcześnie. No a niedługo zobaczysz, wszystko wróci do normy.
Panie Tadeuszu, zaraz będziemy ćwiczyć.
Znowu?
Znowu, znowu. Im więcej czasu poświęcimy na rehabilitację, tym szybciej wróci pan do dawnej sprawności.
No to co, my chyba pójdziemy. Ja jeszcze porozmawiam z lekarzem o twoim wypisie.
Dobrze, Lucynko. Tylko odpocznij wreszcie.
Trzymaj się, tatuś. Pa, pa.
Pa.
Do widzenia.
Do widzenia.
To co? Zaczynamy. Niech pan sobie prawą ręką chwyci za drabinkę.
Panie doktorze, chciałam zapytać o mojego tatę, Tadeusza Kruczka.
Dobrze, że pani jest. Proszę usiąść. Chciałem z panią porozmawiać.
E, to prawda, że tata jutro wychodzi ze szpitala?
Jutro, najdalej pojutrze. Ja już przygotowałem skierowanie na rehabilitację, bo mhm. wiem, że z terminami jest krucho. Trzeba jak najszybciej znaleźć jakąś mhm. placówkę. Przepraszam bardzo. Morawski, słucham. Dobrze, dobra. Dobra, już, już idę, już idę. Dobra, muszę iść.
A proszę mi jeszcze powiedzieć, jakie są szanse, że ten niedowład się cofnie?
Ciężko powiedzieć, to wszystko zależy.
Ale panie doktorze, od czego zależy?
Pani ojciec musi bardzo dużo ćwiczyć. Kilka, kilkanaście razy dziennie. To jest bardzo ważne, bo bez tego nie będzie żadnych postępów.
No tak, no ale tata nie jest sam w stanie teraz ćwiczyć, no a tym bardziej dojeżdżać tak często do przychodni. Nie mógłby na ten czas zostać w szpitalu?
Udar nie był rozległy i pani ojciec jest w stosunkowo dobrym stanie.
W dobrym stanie, proszę pana, on praktycznie nie rusza ręką i ledwo chodzi.
Ale nie kwalifikuje się do dalszej hospitalizacji.
Panie doktorze, przepraszam, jest pan pilnie proszony na oddział.
Takie mamy procedury, bardzo mi przykro. Dobra, chodź.
Jasne, dziękuję. Cholera jasna. No i gadaj tu z lekarzami. Raz ci powiedzą, że tata bez rehabilitacji będzie dalej sparaliżowany, a potem, że nie jest wystarczająco chory, żeby zostać w szpitalu.
No skarbie, nie denerwuj się tak, no wiesz, jacy są lekarze. Gdzie ty się zbierasz?
No jak to gdzie? Nie słyszałeś, co powiedział lekarz? Trzeba tatę jak najszybciej zapisać na rehabilitację. No i skoro jutro ma wyjść, no to trzeba jakoś przystosować mieszkanie.
Ale...
Poprzestawiać wszystko.
Zaraz, zaraz, chyba nie ty chcesz się tym zająć. Hej, Misiek, stop, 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 stop. Ty przede wszystkim musisz teraz zadbać o siebie. Przepraszam cię bardzo, ale odkąd tata jest w szpitalu, tylko słyszysz w tom i z powrotem. W ogóle nie spałaś.
Arek, ja nie mam czasu odpoczywać. Nie widzisz, ile mam rzeczy do zrobienia? Kto to wszystko za mnie załatwi?
No ale od czego masz mnie? Hej, stop, stop, stop. No przecież powiedz tylko, co zechcesz, a ja zrobię... Co się stało?
Nic, mało się tylko wierci.
Że no i widzisz, nawet on daje ci kopniaki, żebyś w końcu wyluzowała. Misiek, błagam cię, bez dyskusji. Idziemy teraz do domu, masz się przespać i odpocząć.
Arek.
Bez żadnych dyskusji. Ty jesteś w ósmym miesiącu ciąży. Przecież to jest niezdrowe i dla niego, i dla ciebie.
Arek, słuchaj, przestań się w końcu nade mną użalać, okej? Ja nie potrzebuję, żebyś mi teraz mówił, że muszę odpoczywać. Zobaczymy się w domu, pa!
Ale ja się nie użalam, ja to robię dla ciebie, dziewczyno.
Smacznego.
Melania jest zachwycona, bo jej ciasteczka okazały się hitem. Sama nie spodziewała się takiego sukcesu.
Zobacz! Zobacz, prawie wszystko poszło.
Melcia, ja mam pytanie, czy, czy ty czasem nie dodawałaś jakiegoś nieświeżego, przeterminowanego składnika do tych ciastek?
No co ty? Czemu pytasz?
Wracam spod kibli, a tam słuchaj, kolejka dziewczyn, te, które jadły ciastka, po prostu każdy jest niedobrze. Jedna w ogóle zażygała cały kibel.
No żartujesz sobie.
Niedobrze wszystkim jest, no jakaś szaleństwo jakieś.
Przecież to jest niemożliwe. Która?
Czekaj, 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 czekaj. Żartowałem.
Nie no, to sobie jakieś żarty stroisz, wiesz co, no i naprawdę ci krzywdę zrobię.
Przestań, grzeczny będę już, grzeczny Melcia, no przepraszam. Co dla ciebie?
Sok pomarańczowy i trzy ciastka.
To ja doniosę.
Dobrze. Już się robi.
Hej, Oski, zbieraj się do pubu, bo dzieją się tu normalnie szalone rzeczy. Irek od rana pilnuje, żebym się nie nudziła, a ja całkiem przypadkiem rozkręciłam ci niezły biznes. Kochany, nie pożałujesz, że mnie zatrudniłeś. Klienci są zachwyceni, a kasy jest coraz więcej. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Życzę smacznego.
Tak, i tutaj świeża kawka dla pana. Już paragon daję też, proszę bardzo, za kawę, tak? To masz za ciasteczka, a ja to wezmę tam na bok.
Dziękuję, też ciastko, proszę.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Dziękuję. Bożena Wiłczyk, Urząd Skarbowy. Niestety muszę panią ukarać mandatem, gdyż nie wystawiłem pani paragonu. Poproszę o dokument tożsamości.
Iruś, no proszę cię, żarty sobie stroisz.
E, jak? Mela, ja z tym nie mam...
Powiedz tej pani, że ja już się na nic nie nabiorę.
Nie mam z tym nic wspólnego.
Mandat, mandat wynosi trzysta złotych. Poproszę o dowód.
Słucham, przepraszam, słucham, ile? Ile? trzysta złotych? Ale jak pani sobie to wyobraża? My nie mamy tak teraz trzysta złotych, żeby dać.
E, nie mamy, no proszę. trzysta złotych tak mało? Może być nawet sześćset.
Mela, spokojnie, spokojnie.
Ja biorę dzisiaj wszystko.
Najniższa kwota mandatu to sto sześćdziesiąt osiem złotych, najwyższa trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt. Rozumiem, że preferuje pani wyższe kwoty.
Zaraz, nieporozumienie jakieś. Koleżanka jest nowa w pracy, ona się w ogóle nie, nie orientuje. No i...
Jeśli pracodawca koleżanki nie przeszkolił, to znaczy, że i jemu należy się mandat. Czy pan jest tutaj kierownikiem?
Nie, nie, nie ma szefa dzisiaj.
To ma pan szczęście. Czy ja się w końcu doczekam na pani dowód osobisty?
Tak, tak, ja już przyniosę.
Ale proszę pani, jak, jakim cudem sześćset złotych za jakiś głupi paragon? No, niechże się pani zlituje, no, że to jest nieludzkie. Słyszy mnie pani?
Proszę bardzo.
Proszę pani.
Trzeci numer.
Przepraszam. Bożenko, pani Bożenko. Pani Bożeno, no, pani jest taka piękna kobieta, no. Cała pani promienieje, a, a bez litości w środku, no. Proszę, zróbmy tak, no, niechże się pani zlituje, no. Niech pani weźmie pod uwagę, że jest koleżanka pierwszy dzień w pracy i kolegę ma idiotę, no, a którym tak wyszło, z którym pracuje. I niech to się skończy na, na jakimś pouczeniu, no już zrezygnujmy z tego mandatu, naprawdę, już nie, nie płaćmy tak.
Ja, ja naprawdę obiecuję poprawę. Ja już nigdy nikomu nic nie sprzedam bez paragonu.
Tak. Proszę pani, kawki zrobię na koszt firmy, nawet trzy, mogę drinka, jakiego pani sobie zażyczy, ale niechże pani się zlituje.
Proszę.
Czyli co, pouczenie.
Dziękuję i do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia. I co, jak tam, co na tym żółtym papierze jest napisane?
Co? Osiem stów?
Nie.
Ona mi wlepiła jeszcze więcej przez to twoje peplanie.
Nie. Słuchaj, ja jej nagadam zaraz tej babie, no po prostu bezczelność.
Nie, ty nic nie rób.
Bezczelność do sześcianu.
Może ja będę musiała zapłacić osiem stów.
Ja pierdzie.
Przecież ja nawet tyle kasy nie mam. Nie, ja idę się zabić.
Ani ja.
Dzień dobry, chciałam zapisać dziecko do lekarza.
Lucy robi wszystko, żeby jej tata jak najszybciej rozpoczął rehabilitację. Jest załamana, bo odwiedziła już kilka przychodni i wszędzie najbliższy termin jest za kilka miesięcy.
Proszę panią, teraz przyjmujemy terminy na przyszły rok.
Słucham? To jest jakiś żart?
No nie, niestety jest taka kolejka.
Ale proszę pani, to jest niedopuszczalne. Mój tata potrzebuje rehabilitacji już teraz. Ma sparaliżowaną rękę i nogę. On nie może chodzić.
Proszę panią, to w takim razie no proszę poszukać gdzie indziej. No niestety nie jestem w stanie pani pomóc, no przykro mi.
To proszę mi powiedzieć, kto w takim razie jest w stanie mi pomóc. Bo przez cały dzień jestem odsyłana z miejsca na miejsce i jedyne co słyszę, to to, że wszystkim jest przykro.
Proszę panią, ja widzę, że pani jest w trudnej sytuacji, ale niestety, no nie jest pani jedyna, no proszę nie podnosić głosu.
Nic pani nie wie i nie rozumie pani, w jakiej sytuacji jestem. Proszę pani, nie obchodzi mnie jak, ale proszę mi znaleźć już teraz termin na rehabilitację w Krakowie. Ja jestem w ósmym miesiącu ciąży, ja nie mam siły biegać po kolejnych przychodniach.
Proszę panią, proszę usiąść, ja obsłużę kolejkę i postaram się pani pomóc. Podzwonię po innych przychodniach.
Dziękuję.
Mela, co ty robisz? Weź mi pomóż. Saigon jest na sali, nie wyrabiam. Melcia, no nie, nie żartuj sobie, płaczesz, się naprawdę przejmujesz tym głupim mandatem. No nie, nie, bez sensu to jest.
No bo Irek, ja wszystko potrafię schrzanić, rozumiesz? Ja nie nadaję się do nawet najprostszej pracy.
No ale ty przecież... Przecież to, to każdemu się może zdarzyć, ty masz prawo nie wiedzieć o tych procedurach z paragonami.
No dobra, ale jakim trzeba być idiotą, żeby samemu sobie zwiększyć mandat i to jeszcze o pięć stów?
I widzisz, ja się czuję winny w tym momencie, bo gdybym cię wcześniej tak nie wkręcał, to byś tak nie zrobiła. Przepraszam.
No ale to ja mam do zapłacenia taki wysoki mandat, skąd ja wezmę tyle kasy?
I widzisz, Mela, skoro przeze mnie ta głupia baba cię tak udupiła, to ja ci pomogę, obiecuję mi. Spójrz mi w oczy, przepraszam cię i obiecuję, pomogę.
Mela, Irek, co wy robicie? Przepraszam bardzo, przy barze jest kolejka jak stąd do Warszawy, a ty gdzie?
Szef przyszedł, zalecam się zebrać. Okej?
Halo!
Dobra, już idę, już idę. Siema, szefie, cześć Lenka.
Cześć, Ruś.
Siema. A gdzie Mela?
Soki, y, idzie na, z, z zaplecza, musi...
Wow, widzę, że prawie wszystkie ciastka zeszły.
Co dla pana?
Całe szczęście.
To ja do, do
Irek, mam prośbę, możesz to wziąć stąd, zanim ktoś nam dowali kary za żarcie nie wiadomo skąd?
Cześć, cześć, cześć.
Cześć, Melka. Przyszłam świętować swój pierwszy dzień w pracy.
No, opowiadaj, opowiadaj, jak ci leci?
Nie, nie pytajcie.
Co się stało? Ty płakałaś?
Przyszedł babsztyl z Urzędu Skarbowego i nam wlepił mandat, bo żeśmy sprzedawali ciasteczka bez paragonu.
Co?
Co? Co? Co, co, co? Przepraszam bardzo.
I to jeszcze osiem stów. Totalna masakra.
Cholera, Mela powinnaś się cieszyć, że nie nasłała nam tutaj sanepidu. Mandat za paragon to jedno, ale sprzedawanie lewego żarcia? Mela! Ja też mogłem za to beknąć.
Oskar, przestań.
Ja to w sumie nakręciłem trochę.
A ja nie wiedziałam, że za głupi paragon można dostać aż tyle.
To się trzeba było zapytać. Cholera, jeden dzień mnie nie było. I już są problemy.
Oskar, ja nie chcę nic mówić, ale to chyba ty powinieneś przeszkodzić Mele przed pierwszym dniem w pracy.
Dokładnie jest tak, jak Lena mówi. Nawet ta babka jasno powiedziała. Byłbyś na miejscu, dostałbyś mandat.
No, stary, nie zrobiłeś jej szkolenia, no to teraz nie możesz mieć pretensji.
O, no tak.
Melcia, nie przejmuj się, to nie jest twoja wina.
Lenka, jak ja mam się nie przejmować? Jestem totalnie spłukana, a do tego jeszcze o osiem stów w plecy. A tak się cieszyłam. Ja miałam, Lenka, zarobić, a jeszcze jestem bardziej pogrążona. A tak się cieszyłam. Lenka, ja naprawdę chciałam ci teraz regularnie opłacić za mieszkanie. Ja jestem człowiekiem porażką.
Nie, no Melcia, nie ma.
Mela, przestań. Tak, coś ty.
Melcia, nie płakusiaj, no ja się dołożę, dołożę ci się do tego mandatu, bo przeze mnie ta baba ci podniosła karę, bo pieprzyłem głupio.
Dobrze, ja też się dołożę.
O.
A resztę będziesz mi najwyżej oddawała po prostu po trochę z pensji.
Nie, nie, nie musicie się nade mną litować.
Hmm.
O nie, dobra. Sprawa mandatu jest już zamknięta. I błagam cię, nie przynoś mi tutaj więcej żadnego jedzenia, dobra?
Dzięki.
Będzie okej.
Przepraszam.
Lucy cały dzień biega po mieście, szukając rehabilitacji i sprzętu do ćwiczeń dla taty. Jest bardzo zmęczona i coraz gorzej się czuje, ale chce załatwić jak najwięcej, zanim tata wyjdzie ze szpitala.
Przepraszam, w czymś mogę pomóc?
Chciałam zapytać, ile kosztuje wypożyczenie takiego łóżka?
Mm, to łóżko akurat mamy na sprzedaż, ale mamy bardzo podobne do wypożyczenia za dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie.
No to nawet nie tak dużo.
No tak, tylko musi jeszcze pani sobie do tego doliczyć e, jednorazową kaucję trzysta złotych. E, dodatkowo jeszcze trzeba dokupić materac e, sto złotych i transport na terenie Krakowa pięćdziesiąt złotych. Już pani liczę.
To proszę jeszcze doliczyć ten balkonik.
Mhm. Razem to wychodzi pięćset siedemdziesiąt złotych.
No to jednak całkiem sporo. Nie mam takiej kwoty, a mój tata jutro wychodzi ze szpitala.
Zawsze może pani złożyć wnioski o dofinansowanie. Troszkę się czeka, ale sprzęt kupuje pani nowiutki, no i na własność. Przepraszam chwilkę. Dzień dobry, w czymś mogę pomóc?
Dzień dobry.
Mhm.
Wie pan co, ja szukam takiej maści e, dla mamy.
Mhm.
Ała.
Ona miała...
Chwileczkę, sekundkę. Wszystko w porządku?
Tak, przepraszam, muszę tylko na chwilkę usiąść.
Tak? Na pewno jest okej?
Tak, to tylko skurcz.
Żeby mi tu pani rodzić nie zaczęła.
Spokojnie, ter...
Kiedy ma pani termin?
termin dopiero za miesiąc. A!
Mogę jakoś pomóc?
Nie, nie, w porządku.
To znowu skurcz, chyba coś jest niedobrze.
Wie pani co? Niech pani jedzie do szpitala i to jak najszybciej, dobrze?
Boże, ale to nie może być teraz, ja w ogóle nie jestem jeszcze gotowa.
Ma kto po panią przyjechać?
Tak może, ale nie wiem, ile mu to zajmie. Mieszkamy na drugim końcu Krakowa.
Dobrze, wie pani co? Niech pani od razu dzwoni do męża, ale niech jedzie do szpitala. W porządku? Ja pani mu odwiozę i tak miałem zaraz zamykać, dobrze?
Dobrze,
Mhm.
Dobrze,
Dobrze, chwilkę.
przyjdę innym razem.
dziękuję.
Powodzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Arek dostał wiadomość od Lucy, że zaczęła rodzić. Chłopak jechał jak wariat z drugiego końca miasta, żeby być przy narodzinach dziecka.
Przepraszam, przepraszam, moja żona dzwoniła, że rodzi.
Proszę chwileczkę zaczekać.
Tata? Dojechał tata, dojechał.
Tak?
Śliczna jest, prawda? Ma pan piękną córeczkę.
Córkę? Miał, miał, miał być syn.
Córeczka, chce pan potrzymać? Żona, żona już zaczęła rodzić, wie pan, w samochodzie, ale wszystko dobrze, piękna.
Jak, jak w samochodzie?
No w samochodzie, a pan Grabczek?
Nie, no Brzozowski.
Oj, to jeszcze, wie pan, to nie, pan, nie pańska kolej jeszcze. Chodź, córeńko, chodź. Do mamuni, do mamuni.
Lucy? Lucy. Boże święty. Lucy, ja myślałem, że ty rodzisz, no, że ty urodziłaś.
No miejmy nadzieję, że to był jednak fałszywy alarm.
Jak się czujesz?
Przepraszam cię na chwilę.
No rzeczywiście, skurcze nasiliły się pod wpływem zmęczenia i stresu, ale to nie były skurcze porodowe, tylko tak zwane przepowiadające.
To, to znaczy, że co, że, że, że poród już niedługo?
Słuchajcie, najlepiej by było, żebyście jednak doczekali do terminu, ponieważ jeżeli dziecko urodzi się przed terminem, jest to dla niego dość niebezpieczne, a dodatkowo może się wiązać z komplikacjami.
No dobrze, a jeżeli te skurcze wrócą, to co mamy robić?
Jeżeli nie chcesz, żeby one wróciły, to przede wszystkim musisz się mniej denerwować, leżeć w łóżku, odpoczywać i się nie forsować, tak? A ja na wszelki wypadek przepiszę ci delikatne leki rozkurczające i magnez.
A ja już zadbam o to, żeby leżała i odpoczywała.
No, ja mam nadzieję. I pamiętajcie, że każdy tydzień w brzuchu mamy dla dziecka jest na wagę złota, tak? Pójdę, wypełnię dokumenty i za chwilę będziecie mogli wrócić do domu.
No i co, siłaczko? Nie możesz tak szaleć, no. Słuchajcie, Lucy dzisiaj dostała skurczów i trafiliśmy na porodówkę. Całe szczęście był to fałszywy alarm. Ja robię wszystko, żeby jej trochę odpoczęła, ale ona nie. Ona się zadręcza, zamęczy i to wszystko przez to właśnie. Mnie nie słucha, więc może wam się uda do niej dotrzeć. Ja nie wiem.
Arek, wiem, ja naprawdę wiem i obiecuję poprawę.
Tak, tak, jasne.
No dobra, no to mów, co to za niespodzianka.
No zaraz, no rozbierz się najpierw. I zamykaj oczy. Jak ma być niespodzianka, to nie możesz nic widzieć.
No ale nic nie widzę i wejdę zaraz...
Nie widzisz?
<laughs> Nie, wejdę w drzwi.
Spokojnie, trzymam cię. Chodź, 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 chodź. Przed siebie. Stop. Gotowa?
Mm?
Tadam!
Ale co tu się stało? Co to jest?
Jak to co? No trochę nie, zapomniałem posprzątać, bo nie zdążyłem. No i zrobiłem takie same bajery, jak tata miał w szpitalu. Tu jest takie urządzenie do ćwiczenia rączek. Tutaj drabinka, taka jak w szpitalu. No, nie wiem, super zrobiona.
I ty to wszystko sam zrobiłeś?
No, poglądałem trochę filmików na internecie. Okazało się, że to wcale nie jest takie ciężkie. No i dwa kołowrotki kupiłem, kawałek linki, tutaj takie dwie rączki zmontowałem, no i super. Gotowe.
Boże, Arek.
<laughs> Mówiłem, że nie posprzątałem.
Posprzątam.
Ja też, pomogę się.
Słuchajcie, mimo tego wszystkiego, co mnie ostatnio spotkało i mimo beznadziejnego dnia, jestem naprawdę szczęśliwa, że mam takiego faceta obok siebie. Uwierzcie mi, że mój mąż jest najlepszym mężczyzną na świecie. Kochanie, uśmiechnij się, pomachaj.
Oddawaj mi te faktury!
Zostaw to, podam cię do sądu za napaść na windykatora!
Oddawaj mi te faktury!
Koniec, ty buraku! Uspokój się! Co jest z tobą?
No już, będziesz mi w domu bił!
Alek, pomóż mi!
Jasne. Uspokój się! Uspokoisz się?
Jaćka! Nagrywaj
Co on tu? Zostaw to miotłę!
Przestań, ja już mam tego dość. Ja im dam te pieniądze.
Nie dawaj im żadnej kasy! Słyszysz, co mówię?
Ej, Uważaj na te tłumy ludzi, trochę tu łatwiej się zgubić. Jak myślisz, że wkręcisz kanara, że nie wiedziałaś, to przestań się łudzić. Ale nie martw się, już zaraz piątek. Znowu wrócisz do domu z zablokowanym kontem. Dzięki Bogu za zniżki, bo i tak zgubiłaś portfel, a to dopiero początek. Ile było planów, by rozpocząć już to dorosłe życie. dziewiętnaście plus.